My jesteśmy w Polsce po bardzo dużej debacie, nie wiem, czy tylko ja ją pamiętam z osób w moim wieku, mam nadzieję, że nie tylko ja, że taka debata nad edukacją seksualną obowiązkową w szkołach odbyła się w latach 90. późnych. Ja wtedy jeszcze chodziłem do szkoły, więc jako uczeń byłem świadkiem tej debaty i pewnych sporów też pomiędzy rodzicami, nauczycielami, politykami, dziennikarzami. I stanęło na tym, że ostatecznie pewne treści w szkole są nauczane, ale nie te kontrowersyjne. I moim zdaniem ten program, który ostatecznie otrzymał nazwę Przygotowania do życia w rodzinie czy Wychowania do życia w rodzinie, można doskonalić. I to byłby dobry pomysł, żeby tam dodać pewne tematy, których nie było, kiedy ten program był formułowany. Informować uczniów o różnego rodzaju zagrożeniach, ale też o pozytywach związanych z założeniem rodziny, posiadaniem dzieci. Wiemy, że mamy kryzys i rodziny, i dzietności. Natomiast ten program, który zaproponowała minister Barbara Nowacka i osoby, które jej doradzały, on zupełnie nie obejmuje tych zagadnień, o które należałoby uzupełnić. Natomiast on wycenzurowuje z obecnego nauczania wszystko na temat rodziny i dzietności pozytywnego. Wprowadza tam mnóstwo nowych treści. Nie wszystkie są złe, żeby było jasne, typu coś o dietetyce. Dlaczego nie? Można by to dodać, czy to na nauczanie biologii, czy zrobić osobne coś o zdrowiu. Natomiast w tym aspekcie ideologii, bo tam wchodzi też kwestia klimatyzmu, tam wchodzi też kwestia uprzedzeń, różnych fobii. Nie pamiętam, jakie tam były terminy dokładnie użyte, ale chyba między innymi o ksenofobii. Terminy mocno ideologiczne.